No zostawiłem serce na torze, mogłem zrobić dużo więcej, niestety popełniłem też wiele błędów, to nie można powiedzieć, że dzisiaj byłem nieomylny, ale no zostawiłem swoje serce na torze i myślę, że gdybyśmy jechali do końca razem, to dałoby się wyrwać ten korzystny dla nas wynik.
Yeah, my performance obviously is not good again. It's very hard from certain gates to make it when maybe 1 and 4 is so favorable compared to the 2 and 3. So I can't really say a lot. The track was the same as last match. We just need to really find the right setup and hopefully score more points next time.
Humor jest przykry, naprawdę żałuję. Po 10. biegu zespół zaczął sam się motywować, sam wspierać się i tak naprawdę zawodnicy między sobą zaczęli wymieniać uwagi, zaczęli wierzyć w to, że ten mecz możemy wygrać. Widzieliśmy to światełko w tunelu i ono bardzo szybko zgasło i 11. bieg wszystko zmienił. Duże emocje, zawodnicy, którzy leżą na torze i mamy 5 minut na to, żeby określić, czy są zdolni do jazdy, czy nie i myśleć, jak to w ogóle układać dalej, no to są takie emocje no, dosyć, dosyć spore i na pewno morale zespołu ucierpiały dosyć mocno. To nie był jeden zawodnik, to było dwóch zawodników, którym doskwiera ból i to też się odbiło na naszej drużynie, nie ma co ukrywać, także ja żałuję tej końcówki, która mogła być piękna dla naszych fanów tutaj, bo było widać, że te drużyny są godne siebie i myślę, że o wszystkim mógłby decydować nawet 15 bieg, także żałuję tego widowiska, żałuję tego, że tak to się potoczyło.
Yeah, we knew it was going to be a very tough match today. I hope KK and Vasek is okay. That was a very nasty accident. We don't want to see this ever in Speedway, and I think that changed the whole match with our two riders out injured. So a very hard battle, but we didn't get there in the end.
Wydaje mi się, że dzisiaj na pewno nasza drużyna na tle mocnego rywala nie pokazała plamy i do momentu tego wypadku oraz parę biegów później też, nawet z Krzyśka Sadurskiego, który pokazał się z bardzo dobrej strony dzisiaj, uważam, nie ma żadnej zerówki. Pokazaliśmy się z dobrej strony, nie mamy się czego wstydzić i widzę, że kibice nas wspierają, widzą to, co się dzieje i nie odwracają się od nas, to jest takie budujące, tak?